Witam moje smoczaki, z tej strony wasz smoczak, SmoczaKrew. Zapraszam na krótką serię z Forever Skies. Niestety jest to tylko demo, pozwalające zagrać dwadzieścia minut, ale i tak jest świetna zabawa. Jak widzicie na dole, Development in Progress, czyli dalej rozbudowuję grę. Owszem, zagrałem wcześniej, żeby zobaczyć, jak to się gra i powiem, że gra ma spory potencjał. Nie zwlekając już, zapraszam do oglądania. Smocza łapka w górę, mile widziana. Nie będzie innego świata, końca świata. Czesław Miłosz. Coś się rozwaliło. Czekajcie moment. Eee, w sumie może być. To tak.
Emergency landing procedure completed.
To są informacje, które po prostu na razie pominę, ponieważ szkoda czasu. Mamy tylko na grę dwadzieścia minut.
We arrived at the source of the signal.
Ja tak tylko jeszcze sprawdzę grafik. Eee, jak jest wiadomo, gra to jest o survivalu i mamy paski energii, życia, jedzenia i wody, więc trzeba to zapewnić.
Health parameters low. Check the database for details.
Jak zwykle trzeba złom pozbierać. Co tu się stało? Mogę tylko jedynie domyślać się, że były jakieś badania nad wirusem. Jak zwykle to w grach bywa survivalowych, coś poszło nie tak.
E, power. O, skaner. No i to jest podpowiedź, co daje komputer i tak dalej. Wymaga baterii. To jest złom. To, co lata, to są prawdopodobnie ćmy, motyle, chuj go wie, co to daje. To, co jest, to jest metal. Dzięki skanowaniu otrzymuję te mm, blueprinty, czyli do you need remember the forest? E, otrzymuję różne plany konstrukcyjne. Coś tu mi się zaświeciło. A. Szkło. Okej. Trup. Nawigator body. Okej, to są melony. Żeby to zebrać, potrzebuję ekstraktora. Okej, baterię mam. A, zajdę szybciej będzie.
Radio message received.
No i tutaj są notatki co, gdzie, jak, z czym. Szkoda czasu po prostu tracić, bo jednak dwadzieścia minut to nie jest dużo na rozpoczęcie grania. Przez dwadzieścia minut można dużo zrobić. Mniej więcej co się stało. O, nie to. Okej, to jest dziwne. O. O. To jest, hmm, powiedzmy mój statek. Jest tak. Potrzebna jest... To jest woda. Brudna woda, zbierająca się. Żeby ją oczyścić, potrzebuję... Z tego się robi syntetyczne śmieci. To w tym momencie... Aha. To jest... plastik.
Hydration level is decreasing.
To jest nasza drukarka. Można z niej zrobić e, wodę. Ja raczej bym na to teraz liczył. Potrzeba jest tak: dziesięć syntetyków i, i piętnaście metalu. No to to akurat będzie łatwo, myślę, zdobyć. Mm, metal. Po prostu trzeba wszystko zebrać, co mam dookoła. Żyćko. W sumie okej. Pićku i jedzenie na razie. E, tu wszystko trzeba zeskanować, bo to do tego właśnie będą plany. O. Komputer do zniszczenia wirusa. Okej. Właśnie, z tym wirusem jest ciekawie. Bo go e, nie wiadomo gdzie jest, ale jak się go coś zje... O, trupek. To jeszcze mam woda. To będę zarażony. Chyba pokażę wam moment. Nie. Właśnie, zostałem już
Infection detected.
zainfekowany. Można sobie zjeść. Przez przypadek byłem głodnym, bo znalazłem Hold tab. Gdzie ten wirus jest? Tu jest wirus. Nie, to jest what? Viruses. Yy, ten wirus powoduje to, że jak patrzy się w słońce, to zadaje mi obrażenia. O właśnie. Pardon.
The virus hurts you when you look at the sun.
No, dziękuję. Dobra, potrzebny mi jest deck extractor.
Printing completed.
To, co zbieram, mogę zamienić właśnie na stały metal, powiedzmy.
Printing completed.
I teraz potrzebuję to. Dzięki temu urządzeniu mogę wszystko po kolei tutaj sobie stawiam gdzieś tutaj.
Printing completed.
Powiedzmy. I mogę to wszystko rozłożyć. O, i latające. To jest syntetyk. A takie w kwadratowych, o, tam co jest tutaj, to jest yy, metal. O, chodź tu, chodź, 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 chodź.
Ciekawe, czy w przyszłości będzie można na przykład upgrade'ować, żeby dalszy zasięg był. Bo ten ekstraktor ma oczywiście ograniczone e, zbieranie. Inventory full. Okej. Okay. Co by tutaj zrobić? E, najpierw coś do jedzenia. To jest e, zbieracz insektów. Nie mogę nic latać, bo nie mam silników.
Printing completed.
Sobie idę. Pyk. Stawię coś takiego. E, to jest taka jakby
Printing completed.
nie tyle co pułapka, co światełko. Potrzebne mi jest teraz jedzenie, woda, o. Tą wodę, którą zebrałem, jest brudna oczywiście. O.
Printing completed.
Tada! Obiadek. Ćma. Tu sobie go wieszam i wkładam brudną wodę, a tu mi się robi czysto. Muszę jeszcze jedną butelkę.
Printing completed.
To idę po brudną wodę. Te, te.
Hydration level is decreasing.
Inventory full. E, to jest dirty water. O. O, to jest cooker, czyli do gotowania na parze, powiedzmy. E, to jest brudna woda. To jest tak, wkładam sobie tutaj, tutaj i gotuję. Engine, właśnie. E, to są blueprinty, które muszę skanować, żeby odblokować dalszą budowę. Ten statek oczywiście można sobie rozbudować i to bardzo ładnie. Ćma trzeba gotować. Proszę bardzo. Yy, surowy melon daje mi tylko jedzenie plus piętnaście. Gotowany daje mi plus piętnaście. Yy, jedzenie, wodę dziesięć i piętnaście życia.
Okej, dodam to tutaj. Wody nie potrzebuję, nie. Cooker, electric cooker, glass, okej. Można łóżko zrobić. Build. E, silnik. Syntetyki. Syntetyki łapie się. O, w sumie metal też się przyda. To są syntetyki. To wyglądają jak motyle, które unoszące kawałki metalu i plastiku. A, chcę, <laughs> chciałem wam coś pokazać. Yy. To nie tak, to tak. Oczywiście można to zebrać i przenieść. W tym przypadku <laughs> tu, tu chcę zebrać. U, nic się stało. Ups. To nie ja. Co mi brakuje? Syntetyki. siedem, jeszcze trzy.
The virus was neutralized.
Yy, ćma pozwoliła mi... Syntetyki. Yy, unieszkodliwić wirusa. Nie. Out of range. No, niestety ograniczone jest. Dobra, inventory full. Zacznę robić silnik. Nie sięgnę stąd. Ups. Metal osiemdziesiąt. Syntetyki, tylko mało jest ich. Kurde, out of range.
Printing completed.
Najlepiej zrobić dwa silniki, wtedy się szybciej operuje.
Jeszcze jeden. O, pierniczę. A, inventory full. Brakuje dwóch. Hmm. Metalu mam sporo, okej. Demet.
Printing completed.
Nie sięgnę tego jednego. Brakuje mi trzech, dwóch syntetyków. Tak, da się spaść. I da się zginąć. Traci się sporo życia, energii i jeszcze innych rzeczy. No, dajcie tego syntetyka jednego. Dobra. Kurde, nie sięgnę. Muszę paliwo zrobić. Potrzebuję dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści syntetyków. To mi jest nic niepotrzebne.
Printing completed. Printing completed.
Staram się jak najszybciej to zrobić.
Printing completed.
Immunity is decreasing. Diseases might become more severe.
Completed.
Okej. Teraz tak, o, cyk, cyk, bo syntetyka. To jest filtr, który po, po prostu zbiera wodę, go trzeba co jakiś czas po prostu.
Printing completed.
Dobra, proszę bardzo. Dobra, możemy odlatywać. No i odleciałem. Witamy w Forever Skies. Teraz możesz sobie zbadać przez dwadzieścia minut. dwadzieścia minut mam odkąd tego. Kurde, mogłem wszystko porobić, pozbierać. No dobra. Mam dwadzieścia minut na to, żeby pobadać. Mam zbudować turbinę i zbudować building tool. Okej. Yy, do światełek trzeba lecieć, ponieważ tam są... Yy, jak one się nazywają? Plany i energię, bateryjki, dzięki których można właśnie wybudować. trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, o, bo mnie znosi. Dobra. Jestem na pierwszy.
Hydration level is decreasing.
Wiatr jest w tą stronę. Dobra, potrzebuję coś do pićku. Eee, no dobra, może być to. Może być to. Zjedzmy co nieco, żeby mieć pełne. Eee, brudna woda. Dobra. Na takich platformach, co pozostało, jest kilka rzeczy ciekawych. W sumie śmieci, materiały budowlane. Wii! I małe domki, w których właśnie są plany. O, proszę bardzo, udało mi się znaleźć pudełko.
I żarcie. O, i znalazłem turbinę. Super, mogę zbudować turbinę. Coś tu ciekawego jeszcze jest? Mm, w śmieciach jeszcze trzeba pogrzebać. Nie wiem, jak długo jesteśmy na ziemi. O, są jeszcze malone. Ponieważ yy, te śmieci powinny się dawno rozłożyć, no ale cóż. Ale do zobaczenia w kolejnym odcinku. Podzielę to na dwa. Ciałko, z tej strony SmoczaKrew.